Ja dziękuję bardzo za zaproszenie, bo dla mnie zawsze jest sentymentalna podróż do tej części Polski. Ja się urodziłem w Słupsku, jak zapewne część z Państwa wie, i często w Koszalinie bywałem, ostatnio też, ale częściej dawno, dawno temu. Stąd no, zawsze to przyjemność. Ja mam powiedzieć parę słów o opiece zdrowotnej. I ja sobie pomyślałem tak, oczywiście każda część polityki społecznej ma swoją specyfikę, ale są też elementy wspólne i może przez to, co powiem o opiece zdrowotnej, będzie można też spojrzeć na, na, na inne obszary. Ale od czego chciałbym zacząć? My dzisiaj jesteśmy w takim momencie, że ja uważam, że to jest strzał w dziesiątkę ta publikacja i, i szereg innych działań, które są podejmowane, bo wydaje się, że jesteśmy może w takim okresie przewartościowań tego, co się działo dotąd i jak ma wyglądać przyszłość. Wiemy, że sytuacja polityczna się zmienia i to, jaka ma być treść polityki państwa, stanie się przedmiotem debaty w najbliższych dwóch latach. I czy dalej mamy iść w tym samym kierunku, w którym szliśmy dotąd, powinno być jednym z głównych pytań, które w tej debacie no, każdy z nurtów politycznych powinien szukać odpowiedzi. I też jeszcze jest, zawsze jak są okrągłe rocznice czegoś, to też jest warto podsumować, wyciągnąć wnioski i, i spojrzeć w przyszłość. I dzisiaj mamy piętnaście lat, mija z końcem tego roku, piętnaście lat od wprowadzenia czterech wielkich, jak to się wtedy mówiło, reform rządu Jerzego Buzka. Wtedy się mówiło, że to były wielkie reformy i wszyscy mówili wielka odwaga, bo Jerzy Buzek zapłacił wysoką cenę polityczną, ale to, co zrobił dla Polski, to po, po wsze czasy będziemy mu dziękować. No i dzisiaj minęło piętnaście lat i zarówno w polityce edukacyjnej była reforma edukacyjna, reforma emerytalna, reforma zdrowotna. Można spojrzeć, co uzyskaliśmy. Jeśli chodzi o reformę emerytalną, no to wiemy, ten sam nurt neoliberalny, ta sama partia, której, do której obecnie należy Jerzy Buzek, chce część tej reformy demontować, moim zdaniem akurat w słusznym kierunku, ale demontuje nie dlatego, że nastąpiła rewizja oceny pomysłu sprzed piętnastu lat, tylko dlatego, że jest dziura w finansach publicznych pogłębiająca się i z innych motywacji te działania mają być podjęte. Ja akurat uważam, że słusznie, tylko szkoda, że wtedy, kiedy już nie ma gdzie pieniędzy, to znaleźć, to ten ruch się robi. Czyli mija piętnaście lat i taki raport, jaki powstał teraz, jeszcze on nie został chyba upubliczniony, ale na, na biurku premiera się znalazł, oceniający reformę emerytalną, to takie same raporty powinny powstać dotyczące reformy zdrowotnej czy reformy edukacyjnej. Ja uważam również, że reformy samorządowej także, bo wiemy, że, że, że coś się dzieje, te referenda i odwoływania prezydentów czy, czy rad Samorządów też pokazują, że mamy jakiś kryzys w działalności samorządów. No ale skupmy się na, na zdrowiu. piętnaście lat minęło, ale co się piętnaście lat temu stało? Pewne procesy były wcześniej, tak jak w innych obszarach polityki społecznej, ale można powiedzieć, że dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, w ogóle ta, ta koalicja A W S Unia Wolności przypieczętowała neoliberalny kierunek zmian w, Pol-, w Polsce, w państwie i w zdrowiu. Na czym to polegało? Po pierwsze, na wycofaniu się państwa z odpowiedzialności w takim zakresie, jak to było wcześniej, z odpowiedzialności za ochronę zdrowia obywateli. Państwo się postawiło w roli, no czasem będzie kontrolować, czasem nadzorować, ale w zasadzie obserwować to, co się dzieje. Zrezygnowało z planowania rozmieszczenia placówek opieki zdrowotnej, z koordynacji funkcjonowania szpitali, przychodni i tak dalej. Nagle państwo się wycofało i powstała pewna próżnia. Zresztą większość z Państwa zapewne pamięta, że ten pierwszy okres, jak weszły kasy chorych, no bo to jest właśnie element tej reformy, to nagle chaos się zrobił, bałagan. Jak pierwsze protesty płacowe powstały, no to minister mówił, to ja nie jestem właścicielem szpitali, bo szpitale w ramach tej reformy wojewodowie, czyli państwo, oddali różnym samorządom terytorialnym. Nagle się pojawiło kilkuset właścicieli szpitali i przy-, przychodni w Polsce. To minister mówił, wtedy rządu A W S-owskiego, to idźcie do, do dyrektorów szpitali. Dyrektorzy szpitali, no to nad nami jest samorząd. Kasy chorych mówi, my tylko płacimy za usługi, czyli w ogóle rozmyta została odpowiedzialność za funkcjonowanie systemu i obywatele, społeczeństwo nie wiedziało, do kogo adresować tak naprawdę oczekiwania związane z opieką zdrowotną. Czyli państwo się wycofało. Drugie założenie było takie, że za zdrowie to w zasadzie każdy z nas powinien odpowiadać. I to tak jak w innych dziedzinach, tutaj pan Rafał Bakalaczek mówił o tym, że to opieka nad małymi dziećmi spadła na rodziny, a w zdrowiu no to indywidualna odpowiedzialność jednostki, no bo czy palimy papierosy, czy nie, czy tam jak żyjemy, jaki styl życia i, i, i tak dalej, czy się systematycznie badamy, leczymy, to jest sprawa jednostki, nie państwa. To było drugie założenie. No i trzecie, które wydaje się dzisiaj kluczowe i to e, pan przewodniczący Syska na początku zapytał, komercjalizacja. Zdecydowano się na wprowadzenie mechanizmu, to po angielsku się nazywa profit driven, czyli zysku jako mechanizmu motywującego do prowadzenia działalności, w tym przypadku w opiece zdrowotnej. Czyli zaczął się liczyć wynik finansowy, a nie, tak jak było do dziewięćdziesiątego ósmego roku, zaspokojenie potrzeb ludności i jakieś efekty zdrowotne.
To nie, to nie od razu weszło, jak reforma kas chorych, sam, usamodzielnienie szpitali, te przestawienie na wynik finansowy, to nie od razu zaskoczyło. Wiadomo, że to potrzeba ileś lat, żeby to zaczęło dominować w działalności w zakresie ochrony zdrowia. No ale dzisiaj doszliśmy już do takiego momentu, że w zasadzie z czego są rozliczani dyrektorzy szpitali? Wyłącznie z wyniku. I media, i pan premier, i pani minister, czy teraz pan minister zdrowia mówi, zły dyrektor, jak ma ujemny wynik finansowy, a dobry, dobry dyrektor to ten, który osiąga zysk, nadwyżkę przychodów nad kosztami działalności. I to jest ten trzeci główny element. I to jeszcze pewne takie bałamutne przedstawienie tego było, że no przecież wiadomo, że, że pieniądze trzeba liczyć i tak dalej. Każdy mówi, no tak, kiwamy głowami, tylko pomylono gospodarność z, me, z mechanizmem, z komercjalizacją. Gospodarne powinny być wszystkie publiczne instytucje, również jeśli działają w ramach systemu budżetowego, czy, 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 czy nie są nastawione na, na, na osiąganie wyniku finansowego. I pomieszano gospodarność, zasadę gospodarności z działaniem dla zysku. I teraz ja rozumiem, że wiele rzeczy w pytaniach chętnie dopowiem, czy, czy, czy też wysłucham komentarzy, ale jakie mamy efekty? Bo by te, te, takie pytanie padło na początku. I ja tutaj sobie wypisałem parę efektów, które nie są wyłącznie, czy one nawet nie są z polskiej literatury, bo w Polsce nie bada się. Czyli państwo nie wydaje pieniędzy na badania, jakie efekty są po piętnastu latach komercjalizacji systemu opieki zdrowotnej i przyjęcia takiego neoliberalnego kierunku, że liczy się przede wszystkim wynik finansowy, że państwo jest wycofane, obywatele mają odpowiadać za swoje zdrowie. U nas w Polsce takich, takich badań, czy prawie że nie ma, tak samo jakie są nierówności w zdrowiu, tego się nie bada, ale jak, jak, jak przeglądamy debatę, jaka toczy się w Europie, bo ten neoliberalny kierunek w ochronie zdrowia również, to nie jest polski wynalazek. Tylko myśmy to może trochę mocniej, no tak jak, jak ktoś świeżo zmienia podejście z takiego państwowego modelu usług społecznych na, na inny, no to chcieliśmy być bardziej liberalni niż to było w wielu innych krajach europejskich, ale wnioski, jakie widzimy, te, które są, czy obserwacje z innych krajów europejskich, one się pokrywają z tym, co jest u nas. No na przykład pierwszy wniosek, że jeśli mamy Mechanizm ten ekonomiczny, działanie dla dobrego wyniku finansowego, to co się będzie rozwijać najlepiej? No te usługi, które są dobrze finansowane, czyli gdzie łatwo jest zarabiać pieniądze, a co się nie będzie rozwijać? Te usługi, które są gorzej finansowane. No i w Polsce mamy usługi, które są dobrze finansowane, to znaczy przy odpowiedniej skali działalności można kilkadziesiąt procent mieć wyższe przychody niż koszty działalności. Kardiologia inwazyjna na przykład jest taką dziedziną. To w kardiologii inwazyjnej jesteśmy w tej chwili w liczbie zabiegów na liczbę mieszkańców, jesteśmy na trzecim, czwartym miejscu w Europie. Biedny kraj. Nasze P K B to jest na poziomie tam sześćdziesięciu paru chyba procent średniego produktu krajowego brutto w Unii Europejskiej, a wyprzedziliśmy Francję, Holandię w liczbie zabiegów z zakresu kardiologii inwazyjnej. Czy Polacy żyją dłużej? Czy Polacy są zdrowsi? Kiedy w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku te mechanizmy rynkowe wprowadziliśmy? Okazuje się, że nie. Że tak jak w latach dziewięćdziesiątych Polska nadrabiała dystans do tych najwyżej rozwiniętych, czyli do unijnej piętnastki, do krajów starej Unii Europejskiej, tak jak Francja, Wielka Brytania, Holandia, Niemcy, to po dwutysięcznym roku, czy w zasadzie od dwa tysiące trzeciego roku, nastąpiło zahamowanie. Nawet zaczęliśmy gubić dystans. Nadal stan zdrowia Polaków się poprawia, ale poprawia się zdecydowanie wolniej i zaczyna się wolniej poprawiać w stosunku do krajów Europy Zachodniej. A my ich, a my ich mamy dogonić, nie bardziej odstawać. Czyli w latach dziewięćdziesiątych mogliśmy nadrabiać. Teraz oczywiście jest pytanie, na ile jest wpływ systemu opieki zdrowotnej. On nie jest tak duży, inne czynniki na to wpływają bez wątpienia i nie mamy takich analiz, które by odpowiedziały na pytanie, dlaczego tak się dzieje. No ale widzimy, że ten neoliberalizm no na pewno nie pomaga, tak? Bo świadczeń usług zdrowotnych mamy tak dużo, płacimy za nie, a, a zaczynamy być w stanie zdrowia, tracić dystans do tych krajów, które mniej wydają akurat na te zabiegi. No ale co jest źle finansowane? Geriatria. Pan doktor Bakalarczyk, I N S P, tak? Mówił o, o geriatrii. To w Polsce jest nierozwinięta. Gdzie są oddziały geriatryczne? Mamy stu kilkudziesięciu specjalistów geriatrów. Część z nich w ogóle nie chce pracować w tym zawodzie. Dlaczego? Bo jest finansowana poniżej kosztów. I takich dziedzin mamy bardzo dużo. No już te oddziały, które są w każdym szpitalu choroby wewnętrzne, są finansowane poniżej kosztów. Czyli mamy bardzo dużo działalności finansowanej poniżej kosztów i mamy obszary, gdzie to, co płaci N F Z, jest lepsze, wyższe niż, niż koszty ponoszonej działalności. To się rozwija, a te ważne społecznie obszary są zaniedbywane. Można powiedzieć, że Czy inaczej, jak Państwo pamiętają, piętnaście lat temu były takie argumenty, musimy wprowadzić konkurencję, musimy wprowadzić tę motywację ekonomiczną, bo wtedy taniej, po niższej cenie uzyskamy to, co wcześniej musieliśmy więcej płacić, no bo w systemie państwowym to wiadomo jest marnotrawstwo i tak dalej, dlatego państwo niech lepiej, te, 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 takie te, te legendy, że państwo niech lepiej się tym nie zajmuje, bo rynek spowoduje, że będzie lepiej. Takie same oczekiwania były również w innych krajach europejskich i co dzisiaj wiemy? Że nieprawda, że stało się odwrotnie, że jeśli jest komercjalizowana e, e, opieka zdrowotna, to ona jest droższa przy zaniedbywaniu pewnych obszarów. Czyli mamy gorsze zaspokojenie potrzeb, a droższą per saldo opiekę zdrowotną. Pani minister Kopacz przez kilka lat powtarzała, no zwiększyliśmy tam dwu czy trzykrotnie wydatki w stosunku do tego, kiedy kasy chorych powstawały i gdzie są te pieniądze? I to miał być argument, żeby jeszcze bardziej urynkowić system opieki zdrowotnej, zamiast wyciągnąć właściwy wniosek, który, który jest, no, no, takie obserwacje są w innych krajach europejskich, że to, że wydajemy więcej, a mamy mniej, to być może jest wynikiem komercjalizacji, bo na to wskazują dane i badania, które są w różnych krajach prowadzone. W Ameryce Obama no, próbuje walczyć z takim bardzo rynkowym systemem, gdzie państwo jest wycofane i, i wprowadzone zostały zmiany, próba objęcia obowiązkiem ubezpieczeniowym wszystkich Amerykanów, ale to jest najbardziej rynkowy system. To czy on jest najtańszy? Ten amerykański model? Nie, on jest dużo droższy niż ten, który jest w Niemczech, we Francji czy w, czy Wielkiej Brytanii, bo Amerykanie przeznaczają prawie siedemnaście procent produktu krajowego, łącznie publiczne i prywatne środki na opiekę zdrowotną, podczas gdy w Europie to jest w bogatych krajach jedenaście do dwunastu procent. A mimo to w Europie, w krajach unijnych, tej starej piętnastki unijnej, wszyscy mają zapewniony dostęp do opieki zdrowotnej, czy prawie wszyscy, a w Ameryce piętnaście procent, czyli jedna szósta społeczeństwa nie miała zapewnionego dostępu do opieki zdrowotnej, a system w całości był taki drogi. Czyli kończąc, nie, nie, nie chcąc mówić dalej o nierówności i tak dalej, bo myślę, że będzie w dyskusji na ten temat sporo komentarzy, to wniosek na przykładzie opieki zdrowotnej jest jeden, że neoliberalny kierunek Nie wyszedł nam, i to taki australijski ekonomista Gavin Mooney mówił zawsze, że neoliberalizm jest zły nasze, dla naszego zdrowia, że te neoliberalne podejście nie wyszło dobrze dla naszego zdrowia, bo jest dość drogie, są duże obszary zaniedbane, geriatria, ale to kolejki do specjalistów, to każdy z nas tyle wie, że nie, nie muszę tego wymieniać. I jednocześnie to, co jest głównym celem systemu opieki zdrowotnej, czyli poprawa stanu zdrowia, bo nie tylko zaspokojenie naszych oczekiwań, ale poprawa stanu zdrowia populacji, że akurat w tym okresie następowała, czy następuje wolniej, niż to było w tym złym państwowym systemie, jaki był, jak to mówią zwolennicy rozwiązań neoliberalnych, jaki był w latach dziewięćdziesiątych. A ponieważ minęło piętnaście lat, rządząca koalicja zaczyna tracić na poparciu, więc jest to dobry moment, żeby te pytania stawiać, no i żeby znaleźć na nie właściwe odpowiedzi.